Cześć, z tej strony łapki.pl. Zapraszamy Was na kolejny test. Tym razem będą to rękawice firmy Football Masters, model Black Clima Contact Grip kroju Rollfinger. Więc zaczynając już od rękawicy. Jest to rękawica w jednolitym czarnym kolorze, coś na stylu blackout. Popularne jest to w butach piłkarskich, często stosuje to Nike czy Adidas. Jedynym elementem w innym kolorze niż czarnym jest napis, który prezentuje się tradycyjnie jak to Football Masters całkiem fajnie. Ponadto tylna część rękawicy jest bardzo podobna do poprzednio testowanych przez nas rękawic od Football Masters, czyli treningów, gdzie logo jest identyczne, tylko tutaj to logo zostało wykonane po prostu z wcięcia w beku. Początkowo przed pierwszym użyciem rękawic od razu przyszło nam na myśl testowany przez nas White Blue Contact, ale zauważyliśmy bardzo dużo różnic pomiędzy tymi dwiema parami rękawic. Główna cecha tej rękawicy jest to, aby jak najlepiej wentylowała dłoń, stąd nazwa Clima w oznaczeniu modelu. Mamy tutaj duże ilości wstawek meszowych, jak praktycznie cały kciuk oraz logo i dziurki na palcach. Obawialiśmy się, że przez czarny kolor rękawica może być dosyć uciążliwa w słoneczne dni, a przecież powinna chłodzić, ale w czasie testu okazało się, że to nie jest zbyt duży problem i całkiem fajnie cyrkuluje powietrze wewnątrz rękawicy. Palm wykonano z 4 mm lateksu Contact Grip. Całkiem porządny, chociaż właściwości klejące są według nas minimalnie słabsze od tych White Blue Contact. I warto również wspomnieć, że potrzeba kilku treningów, aby rozbić rękawicę, żeby pobudzić właściwości klejące. Co do żywotności tej rękawicy, jest ona na całkiem solidnym poziomie, jak to na Football Masters. Jak można zauważyć, po okresie miesięcznego testu największe ubytki są na zapięciu, które niestety, jak to właśnie bywa w Football Masters, dosyć często ściera się i nie wygląda to zbyt ciekawie. Zapięcie to standardowy rzep jak na Football Masters, czyli solidny, mocny, przez okres testu praktycznie w ogóle nie stracił swoich właściwości. Tradycyjny elastyczny bandaż wokół nadgarstka, backhand pokryty naturalnym lateksem Super Soft, który nie wyróżnia się niczym wielkim, chociaż w porównaniu do White Blue Contact na pewno jest dużo bardziej wytrzymały, przez to, że nie ma pomalowanych wstawek na rękawicy i rękawica nie wygląda na tak zniszczoną. Kolejną ciekawą rzeczą w tej rękawicy jest bardzo elastyczny kciuk, bo tu wiadomo wcięcie neoprenowe oraz to, że zastosowano na nim bardzo duże ilości meszu, który jeszcze lepiej wentyluje dłoń. Dlatego jest to dosyć ciekawa opcja na cieplejsze dni, chociaż nam akurat bardziej podoba się model White Clima. Rękawice te kosztują 239 zł, czyli jak na łapki meczowe jest to dosyć standardowa cena, według nas w miarę rozsądna. Chociaż jeśli mielibyśmy wybierać pomiędzy White Blue Contact a właśnie Black Clima, wybralibyśmy po raz drugi White Blue Contact Grip. Dziękujemy za oglądnięcie po raz kolejny naszej recenzji. Tradycyjnie zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału, wstąpienia na naszego fanpage'a i zostawienia tam lajka oraz zajrzenia na naszą stronę internetową lapki.org.